Witajcie, witajcie kochani na moim kanale. Ja jestem Magda i kanał ten otworzyłam, aby dzielić się z Wami moimi doświadczeniami zdobytymi podczas mojej drogi ku świadomemu życiu. Dzisiaj chciałabym z Wami porozmawiać na temat, na taki temat, czy mogę do swojego życia ponownie przyciągnąć S P, albo czy mogę do swojego życia przyciągnąć konkretną osobę, z którą jeszcze nie byłam. Kochani, my możemy wszystko. Pamiętajcie, że to Wy kreujecie swoją rzeczywistość i jeżeli akurat odszedł od Was fa- facet czy kobieta, to znaczy, że tak naprawdę sami żeście sobie to wykreowali. I Wy możecie wszystko odwrócić, jeżeli tylko tego będziecie chcieli. Warto jednak przed, przed tym, jeżeli już zdecydujecie, że chcecie mieć tą osobę w swoim życiu, bo może i tak się zdarzyć, że doprowadziły do rozstania różne schematy, programy, których nie byliście świadomi, a jednak jest to osoba, którą wydaje wam się, że naprawdę kochaliście i jeżeli te programy zostały już usunięte z waszej podświadomości, to myślicie, że jednak to był, była ta osoba, z którą chcielibyście spędzić tą resztę życia. I tak, owszem, my możemy wszystko. My mamy taką moc w sobie, moc kreowania. Jednak zanim zaczniecie kogoś przyciągać na siłę, czyli kreować e, powrót w swoich myślach, warto jest naprawdę zadać sobie parę istotnych pytań. Po pierwsze, warto się zastanowić, dlaczego doszło do tego rozstania. Dlaczego? Jakie ja miałam myśli, jakie ja miałem myśli przed tym rozstaniem? Co ja myślałem o tej osobie? Co ja myślałem o sobie w tym związku? Co ja myślałam, myślałem o tym związku? Bo dopiero tak dogłębna analiza tego wszystkiego pozwoli nam na, na to, abyśmy znaleź-, znaleźli genezę tego, dlaczego doszło w ogóle do tego rozstania. Jeżeli powzgłębiacie ten temat i zobaczycie, że tak naprawdę to sami żeście sobie wykreowali to rozstanie, to będziecie co niektórzy w szoku, ale też dojdzie do was to, że wy naprawdę macie moc kreowania. Czyli my możemy wszystko. Jednak zanim zabierzecie się do kreowania tej, powrotu tej osoby, naprawdę zadajcie sobie też, po, posiedźcie sobie sami ze sobą, yy, pobądźcie sobie z tymi emocjami, bo to była dla was lekcja zapewne, jakaś lekcja, którą trzeba odrobić. I jeżeli my jej nie odrobimy, czyli na przykład nie przerobimy e, odrzucenia, e, nie, prze, e, nie, e, nie przerobimy w sobie lęku przed samotnością. Nie wiem, każde, dla każdego to będzie jakaś inna lekcja. Czy zdrady, czy bycia tą drugą, czy bycie tym drugim. To każdy z was już, jeżeli sobie z tym wszystkim posiedzi, poanalizuje, e, dlaczego do tego doszło, jakie ja miałam relacje z matką, z ojcem, jak wyglądał związek mojej mamy, mojego ojca, w ogóle jak to wszystko wyglądało w moim rodzie. Dopóki my tego wszystkiego nie przeanalizujemy, nie damy sobie przeżyć tych emocji, tego bólu, tego bólu po rozstaniu, to naprawdę nie warto wchodzić w ten związek. Warto jest zainwestować w siebie, aby poznać siebie, aby poznać te wszystkie mechanizmy, które doprowadziły nas do tego momentu, w którym akurat się znajdujemy. Czyli z-, na-, naprawdę warto jest pobyć samemu ze sobą i nie bać się, nie bójmy się być samemu ze sobą. Bo tak naprawdę my zawsze, my jesteśmy dla siebie jedyną osobą, z którą zawsze będziemy. Która zaw-, kto będzie zawsze, zawsze z wami? Ty sam będziesz zawsze ze sobą. Ty jesteś dla siebie najważniejszą osobą. Dlatego nie bój się być samą ze sobą. Zainwestuj w siebie. Zainwestuj w to, abyś zrozumiał siebie. Przepracuj w sobie te wszystkie swoje programy. Zauważ demony siedzące w sobie. A dopiero wtedy, jeżeli zdecydujesz, że rzeczywiście, ale to na, rzeczywiście myślisz, że ta osoba była dla ciebie odpowiednia, to możesz ją zacząć kreować. Jednak ja poszłabym jeszcze dalej. Nie warto jest w ogóle kreować nikogo, yy, nie warto jest kreować żadnej osoby konkretnej. Warto natomiast jest pomyśleć sobie, jak ja chciałbym się czuć w kolejnym związku. Ja wam powiem tak, jeżeli z kimś macie być, to i tak będziecie i nikt wam w tym nie przeszkodzi. Ale nie warto jest się zamykać tylko na tą jedną, jedyną osobę, bo powiedzmy sobie szczerze, dlaczegoś ten związek się zakończył. Jeżeli byłby taki cudowny, wspaniały, to by się po prostu nie zakończył. No bądźmy wobec siebie szczerzy, jednak coś tam nie pasowało. Czyli jeżeli my siebie przepracujemy, zrozumiemy, pomyślimy sobie, z jaką, jaki chciałabym mieć związek, jak ja bym się chciała czuć w tym związku i zainwestujemy w siebie, staniemy się tą miłością, to my nie będziemy musieli nikogo do siebie przyciągać na siłę. Jak staniesz się tą miłością, napełnisz się tą miłością, pokochasz sam siebie, to wtedy wszystko, ale to wszystko przyjdzie do ciebie. I to, co ma być twoje, będzie twoje. Jest takie fajne powiedzenie. Puść, puść, nie walcz. To, co ma być twoje, to wróci. A to, co odeszło i już nie jest twoje, to znaczy, że nigdy nie miało być twoje. Tak, dlatego nie bójmy się, puśćmy to, co już nam nie służy. Nie upierajmy się przy tym, że to ma być tylko i wyłącznie ta osoba.
Dlatego, że to wszystko idzie z naszego umysłu. Zastanówmy się też, czy my tej osoby nie chcemy przyciągnąć tylko i wyłącznie, bo została zraniona nasza jakaś duma, bo to, czy to nie idzie tylko z naszego ego, czy, czy nie chcemy się tylko zemścić za to, że ta osoba nas zostawiła. Jeżeli my chcemy kogoś przyciągnąć do siebie z takich pobudek, to i tak nie będzie miało sensu istnienia. Dlatego bardzo, ale to bardzo ważne jest po tym, jak już dojdzie do tego rozstania, to zadać sobie te najistotniejsze pytania. Dlaczego doszło do tego rozstania? Jakie ja miałam, miałem myśli przed tym rozstaniem? Potem zastanówmy się, jakie schematy, jakie mamy przekonania, które mogły doprowadzić do tego. Pobądźmy sami ze sobą. Przepracujmy, przepracujmy, dajmy sobie przeżyć tą emocję, emocję tego rozstania. Dla, zastanówmy się, co ta lekcja miała nam przynieść. Jeżeli ktoś ma być z wami, to naprawdę on będzie z wami. I nie musicie nic robić. Jedyne, co musicie zrobić, to poznać siebie, zawalczyć o siebie, pokochać siebie. A wtedy ta, ta osoba, która jest dla was, która, z którą będziecie najszczęśliwsi na świecie, z którą spełnicie, yy, spędzicie takie życie, jakie wy chcecie, ona sama do was przyjdzie, nikogo nie musicie przyciągać do siebie na siłę. A jeżeli zdecydujecie się kogoś przyciągnąć, yy, a nie przepracujecie siebie, to i tak nie ma, to i tak się zakończy w podobny sposób. Dlatego, że jeżeli nie dacie sobie czasu na to, aby przeżyć, aby przepracować to wszystko, dlaczego to się zdarzyło, zrozumieć, to popełnicie znowu te same błędy. Dlatego najważniejsze po rozstaniu to jest być, pobyć samemu ze sobą i nie wskakiwać od, od razu w inny związek. Dlatego, że będziecie się kręcić jak w kołowrotku i do niczego dobrego to nie doprowadzi. Pobądźcie sami ze sobą. Jesteście najlepszym, co was mogło spotkać w życiu. Jak siebie zrozumiecie, siebie zbudujecie, jak siebie pokochacie, to wszystko, co najlepsze, przyjdzie do was i nie będziecie musieli robić nic. To się będzie po prostu działo. A jeżeli będziecie to robić z tych niskich pobudek, egoi- z egoistycznych pobudek, to i tak nie ma prawa istnienia. To i tak nic z tego nie będzie. Dlatego stawiajcie na siebie i uwierzcie mi, uwierzcie mi, możecie wszystko. Ale zastanówcie się, dlaczego chcecie to zrobić i dajcie sobie odpowiedzi na te pytania. Dlaczego do tego doszło i dlaczego ja bym chciała teraz, chciał, żeby ten ktoś do mnie wrócił. I czy to na pewno jest ta miłość? Bo wszystko inne, co nie jest oparte na miłości, i tak nie przetrwa. Przyniesie nam tylko ból, łzy, przykro, będzie, będziemy po prostu nieszczęśliwi.
Naprawdę, kochani. Mam nadzieję, że udało mi się Wam troszeczkę rozjaśnić, jak to wszystko wygląda. I naprawdę możecie wszystko. Ale nie idźcie z umysłu. Pozwólcie sobie odkryć swoje serce, poznać swoje serce, poznać to, czego wy tak naprawdę w swoim życiu chcecie, a wtedy będą się działy cuda. Nie będziecie musieli nikogo na siłę do siebie przyciągać, to będzie się po prostu działo samo. Buziako, buziaki, kochani, i dbajcie o siebie, kochajcie siebie, a wtedy będą działy się te tak zwane cuda. Buziole.